Czekaj, buduję dinozaura. Chodź tu, pokażę ci dinozaura.
Czekaj, dokończę już ten most.
Chodź, pokażę ci dinozaura. Chodź. Dinozaur.
Już idę.
Chodź. Witamy w Parku Jurajskim. I za czas wydaje taki okrzyk, taki... A, przestań lać.
<laughs> Zabierz to, albo cię spalę. Zabierz to, albo cię zabiję.
No to daj!
Tu leży.
No co ty robisz? Ty chamie! Zostaw din- dinozaur ma tu zostać. No nie! No zostaw dinozaura! <laughs> Jeszcze zabrał.
Nie, to będzie moc.
<laughs> Daj mi coś do żarcia chociaż.
Nie mam. Chciałem cię rzucić.
Aha, a ja chciałem być miły.
<laughs> Okej. Do miłego bycia miłym.
Spoko.
A, a fajny most?
Zajebiste.
No nie mam jedzenia dla ciebie, niestety.
<laughs> Dinozaur! Zbudowałem nowego dinozaura. Nie!